Światowy Dzień Ubogich jest dla mnie czymś pięknym i czymś wyjątkowym. To jest już któryś raz, kiedy uczestniczę w tym i czuję, że to jest moje powołanie. Moje powołanie jest pomagać innym ludziom. I to jest niesamowite, kiedy widzisz człowieka, który potrzebuje pomocy, a tak naprawdę jeszcze cię wiele potrafi nauczyć, bo historie są różne i cieszę się, że mogę któryś raz tutaj pomagać. Ogólnie jestem też w Diakonii Miłosierdzie i jestem tutaj, bo, bo tak trzeba, ale w sensie takim jestem tutaj, bo tak trzeba. Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to idę i pomagam mu. To jest najpiękniejsze, co możesz dać drugiemu człowiekowi. Swoją obecność i możliwość tego, że ktoś zapyta, jak, ma, jak ta osoba ma na imię i być może to będzie jego pierwsza rozmowa w życiu. Dzięki.